Ależ witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj rozpoczniemy nową serię z Command and Conquer Remastered Collection, która została wydana niedawno. Obecnie znajduje się na przynajmniej do początku roku przyszłego, tak, drugiego albo piątego stycznia w całkiem niezłej wyprzedaży. Tak, i gdzieś tam, gdzieś tam dookoła wszystkiego obmacuję chęć zagrania w klasyki, tak, które w trakcie <laughs> naszego, przynajmniej mojego dzieciństwa naprawdę były ważne dla nas, tak? Spędzaliśmy nad nimi kupę, kupę czasu, opracując różne taktyki, grając z komputerem tak zwanie na różnych mapach, czy, czy testując różne jakieś strategie w trybie multiplayer. Pamiętam, że nawet na PlayStation się grało, tak, na dwóch konsolach, tak. Natomiast wersja Remastered Collection, wiadomo, obecnie na wszystkim trzyma łapkę E A Sports. Jest to remaster zrobiony chyba, wydany w tym roku. Dotyczy Command and Conquer Tiberian Dawn oraz Red Alerta. Red Alert wszystkim ukochany. Świetna, rewelacyjna muzyka. Przeskanowane są filmiki, tak, czyli troszeczkę polepszona ich jakość, ulepszony interfejs. Nowoczesne funkcje gry wieloosobowej. Nie wiem, czy będziemy mieli okazję to wypróbować. Mm, grafika oczywiście w rozdzielczości aż do cztery K, choć ja obecnie postawiłem na dwa K i w takiej rozdzielczości będę obecnie grał. Tak, czy będę w takiej rozdzielczościach uploadował filmiki na YouTubie, to jeszcze się okaże z czasem. Eee, no i co, no przede wszystkim e, minęło dwadzieścia pięć lat od tamtego czasu, tak, od wydania Tiberian Dawn, który ukazał się w dziewięćdziesiątym piątym roku, dwadzieścia pięć lat. I od tego czasu no, człowiek zdecydowanie się nie czuje jako coraz młodsza istota. No cóż, nie będziemy zamulać, zaczynamy, odpalamy prosto ze Steamka. Włączę wam scenę, pik, pik i jedziemy. Mm, jeszcze drobna do instalka. Maszyna jest dosyć świeża, także nie za dużo się na niej jeszcze zadziało. Ja oraz po upgrade'zie komputera to jedna z pierwszych nagrywanych tytułów serii, tak, których mam nadzieję, że dojedziemy do końca. I od czego byśmy mieli zacząć? Dobre pytanie. Dobre pytanie, dobre pytanie. <laughs> Może od początku Red Alert. <clears throat> No dobra, dobra, zaczniemy od pierwszej części. Z dziewięćdziesiątego piątego roku, dwadzieścia pięć lat, prawie dwadzieścia sześć. Właśnie moja głowa wybuchła. Jak ten czas leci. Ojej. No cóż, na pewno będzie przyjemnie to zagrać. Mam nadzieję, że nie spaprali tego remastera. Nie jest żenujący. A choćby się przez chwilkę to pobawić.
Welcome to the Electronic Video Agent installation.
Mhm. Ała, ała.
Mhm. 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 Please. Dajcie. Dajcie mi możliwość ściszenia. Please. Yeah. dziesięć lat czegoś tam. Yeah. Mm. Au, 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 au. Mhm. W tym momencie siedzenie na słuchawkach boli. Zdecydowanie boli. O, ale okienko puknęło. O, mamy po polsku. Niech zostanie po polsku. Szeroki ekran. Dorwijmy się do głośności. Dziękuję. O.
Sound hardware initialized.
Mhm. O, będzie całkiem głośno. Mody. Warsztat z modami. Mm. Może coś się będzie pojawiało? Klasycznie. Mhm. Mhm. Wszystko wygląda zacnie, nie? Tylko jak najbardziej w porządku, tak? Ja reskaluję na Full H D przy nagrywaniu. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Rozpocznij nową grę.
The Grain Trade Center in Vienna was the seventeenth urban bombing in four weeks, blamed on Nod terrorists.
Mhm. Mm. Kurde, już nawet nie pamiętam, o co chodziło.
Security Commission remains in closed session tonight following Nod terrorist actions in Slovenia.
At least your mother tipped well.
Co kto lubi, nie?
Harsh, unforgiving villainy.
O, o, o. I raz, dwa, i trzy.
New Tiberium harvesting methods instituted by the Brotherhood of Nod increased profitability by forty-nine percent.
Mhm. Mhm.
Nod Tiberium holdings now account for almost half of the world's known supply, giving the quasi-terrorist group incredible leverage in the London Gold Exchange. On the domestic side,
Mhm. Czy on napił się oleju?
Cover of Tiberium, ignored reporters at Hong Kong's Second World Tiberium Economic Impact Summit.
Wow.
Mobius is expected to refute charges from the scientific community that Tiberium might be dangerous.
Mm.
مع اللون الأصفر.
As the G D I forces take off in another Nod assault, the free world holds its breath.
Dobra, zagramy może wymoczkami.
Frank Burnett, W W N, somewhere in the Mediterranean.
Zobaczymy. Ups. I polecieli. Mhm. No normalne, no. Globalna inicjatywa obronna, czy bractwo, no to no. <clears throat> Pomimo ciągot do e, ciemnej strony mocy, pozostańmy przy globalnej inicjatywie obronnej.
Global Defense Initiative selected.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Are you picking this up?
No niestety tak.
Good. I know you need more deep background, but we're up against it.
Mhm.
Nod forces have fortified this beachhead at X sixteen Y forty-two. Intelligence is still coming in, so we can't tell you a lot. We found a chink in their armor.
Mhm.
Commander Carter can sneak you and some backup forces on shore right here. You may get some artillery support from his gunboats, but this is mostly grunt work. Your mission is simple. Knock out all fortifications, eliminate all Nod troops, and establish a beachhead by building your base. Good luck.
Mhm. No oczywiście, budujemy bazę, czemu nie? Jakby miało być inaczej. Command and Conquer. No, powiedzmy to skalowanie. <clears throat> Dobrze, że coś widać. <laughs> Oh my god.
Reinforcements have arrived. Commander, upgrade your battle control to high definition.
O. Fiusz.
Reinforcements have arrived.
Tak. Bijemy.
Reinforcements have arrived. Reinforcements have arrived.
Zrobimy malutki zwiadzik. Może wybaczcie, ale jestem normalnie e, w szoku. Jaka różnica w ogóle, what the fuck? Jesus. W kupie raźniej. O, dwuklikiem można dwa hamzy zaznaczyć.
Mission accomplished.
Okej, okej, okej. Pierwsza misja, nie chcę nic mówić, poleciała wyjątkowo szybko. No cóż, obejrzymy filmik. Bo inaczej ten pierwszy odcinek byłby zdecydowanie przerażająco krótki. Pięknie. Czy też tu spacja nie działa? Trochę do podniesienia jakości. Mhm. Mhm. I zawinął się jak Mars. Mhm. Mhm. Powiem wam szczerze, że wygląda to przezaawansowanie. Aha. Wentylatory do... Odleci zaraz, czy co? Aha, wprowadzamy się, tak? Mm, dwuosobowe w... mieszkanko. Ten, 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 ten. Udało się. O Jezus, ledwo zaliczyliśmy. Chyba nie straciliśmy nikogo, ale sterowanie jest trochę dzikie, trzeba będzie nad tym popracować. No cóż, dziękuję za udział w pierwszym odcinku. I co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Hello!